Cześć, siemanko ludzie, ja jestem Maciek, a to jest kolejny odcinek Alien Isolation, obcy Izolacja, który to już odcinek dwudziesty szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, dziewiąty. Jak na razie nie wiem, gdzie mam iść, a sobie w sumie mogę spojrzeć. Yy, przywróć moc, yy, zaraz muszę sobie poprawić. Przywróć moc, moc systemu do tranzytowego, moc systemu tranzy-, tranzytowego w wieży mieszkalnej, tak. Dobra, jak na razie mogę...
Should never left the others.
Okej.
Let's not be too hasty.
Kurde! No kurde, nie zauważyłem go, myślałem, że tu będzie tylko jeden gościu. Poza tym, yy, ja myślałem, że jak zapiszę, to, te, to tego gościa w ogóle tu nie będzie, a no... Skoro tak... Skoro tak... No dobra, chyba mnie nie widział. Chyba mnie nie widział.
I didn't want.
Oj, widział mnie, dobra, no to obcy zaraz... Już się wpierdzielił. I już zginął. No dobrze, no zginął, tak? No i zginął. Idzie tu. No właśnie. Co z tego, co z tego, że obcy go zabił, jak teraz właśnie on się tutaj kręci i, i to mi się nie podoba. I to mi się, proszę państwa, nie podoba leciutko. Ale wiecie co, spróbuję. Dobra, tam się kręci, tam jest. No i co stoisz? Co się patrzysz? I tak cię zaraz podpalę, no. O, widzisz mnie, co? Co, no chodź tu, chodź tu. Chodź tu. Jezus! Okej. Aż się kawy napiję z wrażenia. Ach, czemu ja piję kawę? Ja nie lubię kawy. Ach, ach, fuj. Kurde. Fuj. Oh my god. Dobra. Coś mamy tutaj włączyć, coś mamy wyłączyć, nie wiem. Dobra. Mamy tu tego gościa, tak?
I remember the last time I slept.
Hmm. Tylko gdzie jest tu coś, czym mogę się zająć, nie wiem, włączyć cokolwiek. Poza tym, poza tym, mamy hałasik, mamy niby wszystko, ale najlepiej rewolwer, chociaż no w sumie nie. Właśnie nie, ponieważ tak czy siak, kiedy on mnie zaatakuje, no właśnie, już mnie atakuje, no dobra, niech, niech, niech strzela sobie. To właśnie obcy się tu wpierdzieli.
Whoever you are, you better back off.
Dobra.
You think I won't do it? I'll do it.
No strzelaj. Dawaj. O, właśnie strzelił, okej. Czekamy na obcego. Który może się... Dobra, gdzieś tam.
Okej, już go zabił. No dobra, więc teraz możemy sobie z nim do widzenia. Jezus! No what the fuck? Co on odporny jest na ogień teraz? No chyba cię porąbało, chyba, o... O nie! Dobra, pierdzielę, teraz, teraz sobie po prostu tak pochodzę, zobaczymy. W ogóle co on tutaj robi? Ja nie wiem, ja nie wiem, I don't even know. Jesus, podpaliłem się, no. Tutaj nic nie ma, no. Hmm. Tutaj, tutaj coś jest niby, no ale no właśnie, no właśnie, przecież mamy tutaj te drzwi, prawda? Przywróć zasilanie, no właśnie. Chyba że jakoś tu, no właśnie nie. No właśnie nie, proszę państwa, właśnie nie. Dawaj, strzelaj sobie, no strzelaj. Dawaj. Strzelaj. Last warning, dobra, dobra, strzelaj. Okej, dziękuję bardzo. Czekamy. Boom! Hehe. Umarł. No i dupa. Więc wypierdzielaj. Do. Jesus! No, no szczęście mnie tylko przewrócił. Bo się, bo się na mnie napatoczył. Dobra, wstawaj szybciej, no, zaraz tu przyjdzie. Lecz się. Ej, więcej, więcej. Dobra, dobra, dobra. Aha, już rozumiem, gdzie mam, gdzie mam iść. Kod? Chyba że ten gościu miał ten kod. Dobra, wypierdzielaj mi stąd. Wypindalaj! A, boisz się teraz. Nawet go, nawet go w sumie nie trafiłem, nie, nie trafiłem ogniem. Dobra, coś, on coś tutaj ma. Ale teraz obcy się będzie tutaj wpierdzielał, co nie jest dobre. Tutaj coś mamy? <gasps> Palnik jonowy. No to... Dobrze, ale obcy się tu wpierdzieli zaraz. No właśnie, tam się wpierdzielił i nawet mnie widzi już. Widzicie? Dobra, wypierdzielaj! Idź mi stąd. Co, jeszcze? Jeszcze chcesz? Lubisz to? No. Dobra, szybko, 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 dawaj, kurde, no pierdzielona animacja, ja pierdzielę. Dawaj. Dawaj, dawaj. Dobra, już, już, koniec animacji. Teraz czekamy na obcego? Albo, albo sobie zapiszemy grę, wiecie? Ja sobie zapiszę teraz grę. Dobra. Wypindalaj. Wypindalaj mi stąd. Wypindalaj mi stąd. Nie ma. Dobra, idź stąd. Już się ciebie nie boję. No, dziękuję bardzo. Zapisujemy. I teraz nawet jak zginę, to spokojnie y, mam nadzieję, że tamtego gościa nie będzie i obcego tak samo. Znaczy obcy może być, ale nie będzie już wkurzony, ponieważ zauważyłem, że jak się zapisuje podczas jakiejś akcji, jakiejkolwiek, jakiejkolwiek akcji, to i tak jak się zginie, to potem się gra resetuje do spokojnego modu. Jezus! Patrzcie na to, widzieliście to? Schował się. A fuck!
O, o nie, no nie, no nie przeładowuj teraz. No idź stąd. No, dobra, coś mamy tutaj po prostu zrobić. Ale ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Dobra, tutaj coś, tutaj coś. Wiem, poza tym wiem, że jak zrobię takie coś. Raz, dwa, trzy, mamy, o właśnie, bierzemy sobie części. Jeszcze możemy, jeszcze możemy coś takiego zrobić, no to raz, dwa, trzy, nie musimy tego robić, ale weźmiemy, ale weźmiemy na przykład części, no właśnie. Sloty są tutaj, no dobra, do, do czegoś innego zrobimy, na przykład do, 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 do granata hukowego. Raz, dwa, trzy, okej. I? Jeszcze? Hmm, dobra, no to, no to do Mołotowa. Raz, dwa, trzy. Dobra, no w sumie też nie. A, dobra, ale wiecie, o co chodzi. Że, że można sobie zbierać. Przeładowujemy pałeczkę. Miotacz ognia, miotacz ognia zawsze musi być. Dostęp do terminalu. W sumie, w sumie w tym, nawet w tym terminalu tutaj mogłoby być coś ciekawego. Błąd, udało ci się jutro razem. Jutro razem.
This is Sinclair.
If you know what I mean.
You guys took too long down there. I had to power down this facility and take the last transit. We can't afford to keep the sanctuary wide open.
jeden osiem jeden osiem pięć jeden, dobra, już wiem.
All it'll take is one creature to get in, and all the supplies and weapons we've taken will come to jack shit.
O, dzień dobry. Hehe.
This out.
Nie ma. Co, boisz się? Chodź tu.
I'm sorry, but we shit down there alone.
Albo idź stąd, najlepiej idź stąd. jeden osiem pięć jeden, jeden osiem pięć siedem.
Plan.
Wiecie co muszę sprawdzić? Muszę się upewnić. jeden osiem pięć jeden, dobra. Szybko, szybko, szybko. Kurde. Dawaj, dawaj. jeden osiem pięć jeden. What the fuck? jeden? No what the... No nie no. Zmarnowałem, zmarnowałem tyle czasu, no. Dobra. Jeszcze raz. jeden osiem pięć jeden. Już się wpierdziela. No, jeszcze nie. No ale okej. Mamy tutaj dużo, dużo komputerków. U, coś tu mamy, coś tu leży. Element B. Okej. I co? O, zapis, o ja pierdzielę, dziękuję bardzo. Ja dziękuję bardzo. Oj, za zapis zawsze trzeba dziękować twórcom gry. No dobra, tyle, że tu... A, jednak, a jednak coś tu mamy. W S A D? Gdzie jest moje... Gdzie jest W S A D w ogóle? Kurde, chamy nie dali W S A D. Nie można tu grać. <laughs> Nie no, w sumie wtedy, w tamtych czasach się grało strzałkami, a nie W S A D. W sumie, wiecie co, dalej się zastanawiam, która gra, która pierwsza gra na świecie wprowadziła, yy, znaczy, którzy twórcy do której gry pierwszy raz w życiu, pierwszy raz na świecie wprowadzili sterowanie W S A D. Jeśli ktoś wie, To niech napisze w komentarzu, taka, taka ciekawostka by była. Dobra, gdzie teraz mamy iść? Aha, czyli teraz musimy się wpierdzielić do tego pokoiku, który, którego, do którego drzwi już się otworzyły. No okej. Okej. No właśnie, użyj dźwigni. Yeah. Okej. Jezu! Oh my god! Ale mi wys-, ten... Dobra, no to teraz się obcy tutaj wpierdzieli. Musimy szybko przeładować. Dobra, na razie... Patrzcie, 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 patrzcie na to. Co, nie otworzą się drzwi? A nie, bo stanu... Nie no, no, no stoi tu, patrz, patrz, patrzcie jaki cham! Orzesz ty. Jesus! Idź mi stąd! No idź mi stąd, to nie jest pokój dla ciebie. Nie dla dzieci. Dobra, yy, pierdzielimy. Dawaj, W S A D. Gdzie teraz mamy się wpierdzielić? Gdzie teraz, gdzie teraz, gdzie teraz? Teraz tam, okej. Czyli, czyli tam. Czyli tam musimy się wpierdzielić. Obcy gdzieś tu jest. O właśnie, się wpierdzielił tam. Ja wiem, że ty tu jesteś. O Jezus! Ja wiem, że ty tu jesteś. Ja wiem, spokojnie. No idź stąd, chcę sobie tranzyt przywołać. No idź stąd, no. Tylko mi się tu nie przyzwyczaja, nie przyzwyczajaj do tego, do tego pierdzielonego... Yy, do tego pierdzielonego ognia, bo jak mi się przyzwyczai, to nie byłoby, nie byłoby za fajnie. Ja pierdzielę, kończy mi się amunicja. Kurde, dopiero teraz zauważyłem. Ja pierdzielę, niedobrze. No właśnie, patrzcie, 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 jaki cwaniaczek. Jesus, no idź stąd. Jeszcze się drzwi nie otworzyły? Już się otwierają. Dobra, spokojnie, spokojnie. Zaraz, zaraz się otworzą. I się tam wpierdzielimy. Nawet, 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 nawet... Idź stąd! Nie podchodź tu. No. Zwierzę się boi ognia, więc no. Drapieżnik, co prawda. Ale jak każdy drapieżnik, znaczy no... Dużo drapieżników się boi ognia, prawda? Dobra, no to wpierdzielamy się i mamy... Pewnie będzie kolejny achievement. Nie? You fucking kidding me. A, no bo tak, nie będzie ładowania. No tak, no i nie ma, no i nie mam przeła-, przełado-, nie mogę przeładować w tym. Co jest? Dziwne.
Okej. Już, patrzcie, już obcy jest.
Torrens to Ripley. Ripley, we're about to move into position for the auto
What the fuck, przecież ja tu byłem. Zaraz. No dobra, no, no okej, ten pokój wygląda tak samo jak tamten.
umbilical dock sequence. We'll be dark on comms until we've matched the decaying orbit of the station and are in position.
Patrzcie na to.
We're just waiting on you to extend the towing platform clamps.
No, przecież to jest ten sam pokój, what the fuck?
I don't know how you sweet-talked me into this.
Chodź tu, chodź tu. Dobra, idź stąd. Okej. No. Ciekaw jestem, co, ciekaw jestem, co by, co by się stało, jakby dostał z kołkownicy w głowę. Bo jak y, ogląda, jeśli oglądaliście Obcy, czwartą część Obcego, to mogliście się, mogliście się na pewno... Otwórz dziennik. Dobra, dobra, szybko.
Hughes, it's Ransom. Alpha's got your query.
Yy, to możecie się domyślić, że Obcego da się zabić po prostu strzałem z pistoletu w głowę.
Yes, I have been in our transmission relay archive, and I've done some decrypting.
Jak miał ten gościu, ten, ten, ten co grał, grał Hellboya, ten aktor.
I'm looking for crew logs attached to Sevastopol a while ago.
Nie pamiętam, jak on miał w filmie, ale no, dobry przykład.
I know you're concerned, but it's ancient history. There's just some stuff I need to know. A routine mission packet sent from the edge of Thetis before a ship set it a trip home.
Patrzcie na to, jaki cwaniaczek. Do, co, widzi mnie? Widzi mnie przez szybę? Nie widzi mnie przez szybę, ale się tu wpierdziela. Idź stąd. Idź stąd. I. Dobra. Teraz tu coś? Nie. Dobra, czyli teraz po prostu tutaj musimy się dostać. No okej.
Performed on the entire crew, including
Oj, niedobrze, za, zaraz mi się skończy ten.
the engineer staff.
Zaraz mi się, kurczę, skończy... Okej, to jest jakaś winda chyba.
Everyone recognized present and correct, as set out in the report I've just...
No właśnie, to ma, macie przykład. Można zabić obcego, tylko po prostu chyba raczej nie tego tutaj. Ja się na, napiję kawy. Nie, nie lubię kawy. Okej, coś się zrąbało, coś się zepsuło. Alternatywną drogę. Zajebi... No wiedziałem. Wydostań się? Gdzie? A, tędy. Wow. No okej, no ale mam nadzieję, że tu się w obcy nie wpierdzieli. No na szczęście za... Na szczęście zapis jest, no. <laughs> Przynajmniej to dobre. Oh my god. No okej, no to się wpierdzie. Okej. Jesus motherfucking Christ. Dobra, dobra, no to skoro on tu idzie, on jest wodo... znaczy wodoodporny. Dobrze, dobrze. Ja wiem, ja wiem, że tego, że właśnie tego androida, że są dwa typy androidów. Co najmniej dwa typy. Rewolu rewolucja do alworweru, Jezus Maria. Amunicja do, do, rewolweru, do rewolweru. Wiem, że są dwa typy, dwa typy tych. Dwa typy... Kurde, dwa typy androidów. Jeden, na którego działa mina E M P, a na drugiego nie działa. Dobra, coś tam wzięliśmy, części, dalej nie możemy części wziąć. Hmm, nie wiem, może hałaśnik. Hałaśnik już mogę zrobić w sumie. O, a jednak dobrze, dobrze. Jeszcze, jeszcze raz wsadzamy do hałaśnika.
Kurde. Okej. A, dobra. Lecimy dalej. Tu się możemy wydostać, czy co? Nie? What the f... What? No nie, no. No kurde, ja myślałem, że możemy się tutaj jakoś wydostać, a tutaj jest chyba tylko do schowania się przed tym, przed tym androidem, ale tak czy siak musimy się tam do niego wpierdzielić. No i dobra. Są dwa typy androidów. Jeden właśnie w tym, w tym skafandrze pierdzielonym i drugi zwykły. Na zwykłego działa mi na M P, na, na tego w skafandrze nie działa, bo on ma właśnie ten... O, bucik. <laughs> Bo on ma właśnie ten... Ten skafander, który ochrania go przed, który ochrania go przed tym. No w sumie, w sumie racja. Bo jedyne androidy, które były tam, gdzie był ten ca-, cały rdzeń, którego <laughs> mieliśmy wyłączać, tam było strasznie dużo prądu. Strzelał ten prąd na lewo i prawo i jakby się właśnie... O proszę. Jakby się właśnie, jakby się właśnie ten... Ja go zabiję, bo jednak... Bo jednak wiadomo, że... Co prawda teraz może się obcy tu wpierdzielić, ale wiecie, wiecie o co chodzi z tymi androidami, no po prostu, no. Logicznie myśląc. Po prostu wtedy, wtedy, wtedy nie, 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 po prostu nie, <laughs> nie zastanawiałem się nad tym. Ale ja nie wiem, czy mamy uciekać, czy biegać. Okej, już myślałem, że biegnie do mnie obcy. Okej. No dobrze, tam się wpierdzielił, ale czy będzie mnie atakować? Widzi mnie. Widzi mnie, dobra, biegnie do mnie. Idź stąd, idź stąd. Już? Ale się sfaczyłeś. Holy shit, patrzcie, jakaś zjawa tu jest. Nie, on się pali. Okej. Okay. Przeszukamy. Niestety nie mamy dalej amunicji do tego pierdzielonego. Kurde, niedobrze. Niedobrze, że nie mamy amunicji. Za, ale oj. Coś tu mamy? Wymagany kod? Kurde, jakaś karta tu jest. Tak, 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 czyli musimy, na pewno musimy znaleźć jakiś kod, bo, ponieważ tam jest jakaś karta dostępu, do którego, yy, dzięki której musimy, możemy się dostać do kolejnego pomieszczenia. Tak, tak, tak. Na pewno. Tylko okej, gówno dupa cycki, chyba że tutaj u niego, nie wiem, będzie jakiś kod czy coś. Raczej nie. O, będzie w tym terminalu, no ale okej, tu cię obcy może wpierdzielić. Chyba że był po prostu, chyba że był po prostu yy, oskryptowany wtedy, że, że się tu yy, zespawnował i teraz mam wolną rękę, jak się go pozbyłem. No dobra. <clears throat> Raz kosi śmierć.
Kurde, nic tu nie ma. Zamknięte? O kurde. Tu nie ma żadnego kodu. Kurde, myślałem, że tu będzie. Holy shit. Szukaj. Aha, tu już nawet, no tak. Oj, niedobrze. Chyba, że, chyba, że znalazłem ten kod, tylko po prostu nie wiem, jaki, yy, jaki, jak brzmi. jeden dziewięć osiem cztery, tak? Zobaczymy, czy to jest ten kod, czy jakiś, czy jakaś stara wiadomość, nie wiem. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. A jednak. Jeden. You fucking kidding me. Gdzie? Ta jest. No dobra, mogłem to wpisać, ale, ale już... Dobra, dobra, spokojnie. Chodź tu, chodź tu. A, widzisz ogień, co? Więc teraz podchodzisz spokojnie, tak? Nie! Tak nie będzie. Nie pisałem takiego scenariusza. Idź stąd. No idź stąd! Motherfucker. Już? No sfajdź się w końcu! O, właśnie. Dobra, no. Patrz, o, o, już myślałem. Dobra, dobra. jeden dziewięć osiem cztery. jeden. Fuck! jeden dziewięć osiem cztery. Yeah, bitches! Bierzemy, bierzemy wszystko, wszystko, wszystko. <gasps> Amunicja do tego, ja pierdzielę. Abandon the station. <gasps> Ładujemy, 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 chociaż bardzo mało tego jest, ale, ale lepsze to niż nic. Yy, gdzie teraz? Gdzie teraz, gdzie teraz? Gdzieś tam. Znaczy, no nie wiem. Nie wiem w sumie gdzie. <laughs> Nie wiem w sumie gdzie. Gdzieś tutaj to są jakieś niby drzwi i co, możemy się tu wpierdzielić? Nie, to szyba jest. Właśnie, więc tak czy siak się tu nie wpierdzielmy, nie wpier-, nie wpierdzielmy się tu. Chyba że gdzieś jakoś tam, jakoś tam, nie wiem. Dobra, zobaczymy, zobaczymy. Jak na razie, jak na razie się tutaj pokręcimy. Może będzie jednak jakaś dziura czy coś. Niby to można, nie wiem, nie, to tu jest zablokowane, tu się nie przejdzie. Drzwi się nawet, drzwi się chyba nawet nie otworzą. No dobra, no to lecimy z powrotem. Myślę, myślę, że tak to trzeba zrobić, że le-, po prostu lecimy z powrotem i tam coś ciekawego, ciekawego znajdziemy. Wow, straciłeś głowę. No dobra. Zobaczymy, może jednak coś tutaj będzie. Jakieś nowe drzwi czy coś, nie wiem, co się tu po-, pojawi, pokaże. Obcy prawdopodobnie się tu pojawi, chyba że po prostu... A no przecież my tu, tu byliśmy. Dobra, czyli tak, wiecie co? Skoro tak, no to raczej lecimy tam. Zapiszę sobie przy okazji. Tam się nie będę wpierdzielał, bo i tak tam nie ma żadnej... Żadnej tej. Dobra, wiecie co? Ja sobie...
Sobie teraz zapiszę i tak nie było, nawet nie było napisane, że wróg w pobliżu, a nawet jakby było napisane wróg w pobliżu, to i tak można spokojnie zapisać. Tak jak mówiłem, gra po śmierci resetuje wszystko i na przykład jak obcy jest wkurzony, czyli raz go walniemy, raz go walniemy tym. Raz go sprowadzimy pistoletem, czy raz go walniemy ogniem, to już cały czas będzie wkurzony i cały, co chwila będzie się spa- What the fuck? Cały czas będzie się spawnował, prawda? A tak, to przynajmniej yy, jak zginiemy, to, nie, to możemy spokojnie, to, to możemy na, na spokojnie sobie tutaj pochodzić. No patrzcie, cały czas tutaj stoi teraz. Czyli on jest oskryptowany, żeby tutaj stać. Dobra, dobra. Haha, co, nie spodziewałem. <gasps> Oh, fuck. Dopadł mnie. Buzi, buzi. Tutaj coś mamy zrobić, patrzcie. Okej. I co teraz? Coś niby się tutaj w... Okej, dobrze, rozumiem, rozumiem. Okej, czyli mamy wolną rękę, lecimy dalej, tak? To się co prawda bardzo powoli... What? O, już myślałem... U, dzień dobry. <laughs> No, spadło to na niego. Okej, okej. Lecimy dalej. Ale jednak... Jednak obcy się tutaj chyba gdzieś też wpierdziela. Kończy nam się amunicja w, w tym... W tym, co w tym, co rzuca ogień. Nie jest to... Nie jest to za ciekawe. Jak na razie, wiecie, jak na razie sobie tutaj przetnę to. Ale zanim tam, zanim wejdę do środka, to sobie jeszcze pójdę tam w, do, na drugą stronę. Zobaczę, może tam będą jakieś, będzie jakaś amunicja, bo jednak fajnie by było. No właśnie, już obcy leci do tego, do kolejnego. Okej, czy to, czy coś tutaj będzie? No powinno być, no właśnie. O właśnie, o właśnie, o właśnie, okej, okej. Oh my god, gościu mógł... What? Co jest? Co to było? Gościu mógł, mógł mieć ten, do miotacza ognia, no ale już trudno, no trudno. Co poradzić, jak nic nie poradzisz? This is not, this is not a dr... Jezu, on może się tu wpierdzielić. Holy shit, dobra, na dół. Szybko. Już dupa gówno cycki, po prostu lecimy.
Widzę, że, widzę, że tutaj będziemy musieli przeciąć kable. A nie. No, to po prostu taki detail. Detail! Tam mamy zapis. Drzwi się nie otworzą oczywiście. Hmm, no to lecimy dalej, no to lecimy dalej. Może, może jakoś inaczej się tam wpierdzielimy. O, ja pierdzielę. Ale coś mi się wydaje, że jednak zbliżamy się do końca gry. Tak czy siak. Miejsce, miejsce, żeby się schować, tak? To nie jest dobry. To nie jest dobre. Dobra wiadomość. No tędy się akurat nie wpierdzielimy. Widać, że obcy się tu próbował jakoś, nie wiem, wrąbać. Tu strasznie ciemno. Ale jednak możemy się tutaj wbić, no proszę. I tutaj będzie zapis, prawda? No właśnie. Tutaj będzie zapis. Tego sobie przeszukamy. Okej. Czujnik. Dobra, wiecie co? W tym miejscu sobie zakończymy ten odcinek. Ja mam nadzieję, że wam się podobało. Oczywiście do jutra, do osiemnastej dajcie łapkę w górę. E, oczywiście do jutra do osiemnastej będzie kolejny odcinek. I na razie!